Julian Tuwim. Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę doglądać co dzień. Wrosła rzepka jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie. Wyciągnąć. Nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą. Ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek. Babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcie, babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po zapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawałał wnuczek szczeniaczka-mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcię. Babcia za dziadka. A Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcie, babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Ocą się, sapią, stękają srogo, Ciągnął i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Żła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcie, babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po się sapią, stękają srogo. Ciągnął i ciągnął. Wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Frum, że tu Bocku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę. Gąska za kurkę, kurka za kicie. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Ocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boczka. Rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąska. Gąska za kurkę, kurka za kicie, Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczka za babcię, babcia za dziadka. Dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę. Bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach! wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcie. Babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka. Mruczek na kicie, kicia na kurkę. Kurka na gąskę, gąska na boczka. Boczek na żabkę. Żabka na kawkę. I na ostatku kawka na trawkę.